Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, ja często dostaję od Was e, komplementy dotyczące moich włosów. Często mnie też e, pytacie, czego używam, jakich środków stosuję, by utrzymać włosy w tak dobrej kondycji. Za chwilę Wam o tym opowiem i zdradzę moją tajemnicę. Piękne i zdrowe włosy to atrybut kobiecości. Ale chcę Wam o czymś bardzo ciekawym w tej chwili powiedzieć. Przeprowadzono badania i um, agencja badawcza, która te badania przeprowadzała, stwierdziła, że co trzecia Polka ma problem z przyjmowaniem komplementów. Dlaczego? Przecież Polki to najpiękniejsze kobiety na świecie. No niestety wynika to z chęci dążenia do perfekcjonizmu. Kobiety chcą być perfekcyjne i to dotyczy wielu aspektów w naszym życiu. To dotyczy naszego wyglądu, chęcia bycia świetną mamą, świetną partnerką, dotyczy też to sukcesu zawodowego, przez co spada nasza samoocena. Dlatego czas to zmienić, dziewczyny. Ja na swoich e, kanałach social media bardzo często, a tak naprawdę prawie codziennie motywuję Was do zmiany, pozytywnej zmiany, zdrowego odżywiania, e, uprawiania sportu, a to wszystko po to, żebyście poczuły się piękne, żebyście się same doceniały, żebyście były dumne same z siebie. Wszystkie jesteście piękne i zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Dlatego namawiam Was na to, żebyście znalazły dla siebie czas, poświęciły sobie uwagę, poszły do fryzjera, zadbały właśnie o włosy, zadbały o paznokcie, znalazły czas na tą siłownię, znalazły czas na zdrowe jedzenie, myślały o sobie, bo ja wiem, że mamy bardzo wiele aspektów w życiu, o których musimy myśleć. O swoim mężu, o dzieciach, o karierze zawodowej, o pieniądzach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast bardzo ważne jest, żebyście dały sobie wszystko, co najlepsze, bo wtedy będziecie mogły dawać innym wszystko, co najlepsze macie. Inaczej niestety nie mamy nic do zaoferowania, bo jesteśmy przemęczone, złe, smutne, nie mamy energii. To jak mamy dawać energię innym ludziom, dawać miłość, jeśli same nie potrafimy dać sobie miłości?
Oto pytanie. <laughs> No dobra, słuchajcie, zaczynamy. Teraz e, chcę już przejść do meritum, pokazać Wam produkty, które pokochałam, które, dzięki którym e, moje włosy wyglądają tak, jak wyglądają. To jest produkt, który stosuję już od dłuższego czasu, e, który mm, świetnie dba o moje włosy od tej zewnętrznej strony. Marka Vitapil to marka, która dba o kobiece piękno. Nie tylko od tej zewnętrznej strony, ale również od wewnętrznej strony. Dlatego na stole mam dwa produkty, które stosuję już od dłuższego czasu. Jeden produkt to taki lotion, który nakładamy na zewnątrz, na nasze włosy, a drugi produkt to suplement diety, który pomaga również w odbudowie włosów, wpływa na ich strukturę, włosy stają się mocniejsze, odżywione, bardziej lśniące i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście o tym um, dokładniej za chwilę opowiem, jaki jest skład i dlaczego te produkty wybrałam e, na dzisiejszy filmik, żeby Wam o nich opowiedzieć. Słuchajcie, zacznę od tego produktu, który stosujemy na zewnątrz. Pokażę Wam, jak on wygląda. To jest taka buteleczka. No i ten produkt zapobiega nadmiernemu wypadaniu włosów. Jest przetestowany dermatologicznie. Stymuluje też porost nowych włosów, co uważam, że jest tak naprawdę najważniejsze. Preparat ten został zaprojektowany tak, aby wzmocnić i odżywić cebulki, zregenerować i nabłyszczać włosy oraz przyspieszyć ich wzrost. Zaawansowany skład oraz innowacyjny kompleks dwa H G S Hair Growth Stimulation, arginina, witamina B trzy umożliwia dostarczanie substancji odżywczych zawartych w tym preparacie, na przykład pantenol, cysteina, keratyna czy krzem z bambusa. Ponadto wpływa na prawidłowe ukrwienie głowy skóry. Właściwie pobudzone cebulki przyczyniają się do prawidłowego wzrostu włosa, a im silniejsza i odżywiona cebulka włosa, tym zdrowszy i mocniejszy włos. Jeszcze dowiedziałam się bardzo fajnej rzeczy o tym produkcie. Sama nie jestem mamą, ale myślę, że jest to ważna informacja dla wszystkich kobiet w ciąży i kobiet karmiących, dlatego że możecie, dziewczyny, ten produkt stosować właśnie będąc w ciąży, karmiąc. Także no super informacja, bo wiem, że wielu produktów w takim okresie niestety nie możecie stosować. A jak wiadomo, w ciąży i po ciąży te włosy nam się bardzo osłabiają. Także bardzo e, fajnie, że, że ten produkt e, możecie używać nawet właśnie w takim e, stanie. Słuchajcie, jeszcze powiem Wam, jak stosować ten produkt, bo to nie jest tak, że tam psikamy sobie e, mgiełką e, na zewnętrzną stronę włosów, ale po umyciu głowy wcieramy e, ten produkt w skórę głowy. Tak co dwa trzy centymetry Powinniśmy wcierać ten produkt. Tutaj mamy taki specjalny atomizer i opuszkami palców wcieramy w naszą skórę głowy i zostawiamy ten produkt, już go nie spłukujemy. Tu sobie skorzystam z informacji o tym produkcie, bo chcę Wam powiedzieć, co on zawiera i to są dosyć ważne informacje, dlatego o nich mówię. Co to znaczy, że ten produkt zawiera pantenol, bo o tym powiedziałam wcześniej. Pantenol przenika w głąb skóry głowy i struktury włosa, korzystnie wpływa na barierę lipidową. Druga rzecz to Biotin Kompleks, czyli specjalistyczny kompleks biotyny i substancji, które ułatwiają przenikanie biotyny w głąb naskórka. I dzięki temu, słuchajcie, zapobiegamy nadmiernemu wypadaniu i przetłuszczaniu się włosów. Super. Kolejnym składnikiem jest keratyna, o której też wspomniałam wcześniej, i ma ona zbliżoną budowę do naturalnej keratyny, która występuje w naskórku oraz w korze rogowej włosów. Kolejnym składnikiem są proteiny jedwabiu, słuchajcie, i one tworzą taki specyficzny film na strukturze włosa. Dzięki temu te włosy stają się błyszczące, ee, no i mają taki przepiękny, naturalny połysk. I ostatnim fajnym, naturalnym składnikiem jest ekstrakt z bambusa. Bambus, nie wiem czy wiecie, to wyjątkowa roślina, która słynie z szybkiego wzrostu i bogactwa składników odżywczych. Wszystkie informacje oczywiście są tutaj na tym opakowaniu. Możecie sobie też doczytać na stronie internetowej, jeśli mielibyście ochotę zakupić tego typu preparat. No słuchajcie, to są kosmetyki, tak jak powiedziałam, przetestowane dermatologicznie, także bardzo zdrowe dla nas. Wejdźcie sobie na stronę Vitapilu, bo myślę, że warto jeszcze poczytać sobie więcej na temat tych produktów. Ja nie chcę Was tutaj zanudzać, ale tych informacji jest dosyć dużo też na stronie. Słuchajcie, no ale ważne jest, żeby działać nie tylko na zewnątrz, ale również od wewnątrz. Dlatego fajnie, jak się stosuje te dwa produkty równocześnie. I teraz przechodzę do drugiego produktu. E, tak jak Wam mówiłam na początku filmu, to, to jest suplement diety. E, otworzę i pokażę, tak to wygląda, który stosujemy od wewnątrz. E, słuchajcie, co jest w tym produkcie najważniejsze? On zawiera biotynę, ale oprócz tego aż szesnaście aktywnych składników, które działają od wewnątrz na nasze włosy. Rewelacja. No i ja powiem Wam, że no nie wiem, widzicie moje włosy, naprawdę te produkty działają, utrzymują włosy, moje włosy w super kondycji, więc wierzę, że wa- na Wasze też zadziałają.
I ten produkt też warto, żebyście wiedzieli, co zawiera, jakie składniki. Jeszcze tylko Wam wspomnę, dlatego że tutaj też jest ekstrakt z, z bambusa. Bambus, słuchajcie, w Chinach jest symbolem długowieczności, a w Japonii czystości. I tak jak w tym produkcie, tak i w tym produkcie znajduje się ekstrakt z bambusa. No to jak jesteśmy przy bambusie, to powiem Wam, że bambus cechuje się też niezwykłą wytrzymałością, elastycznością i umiejętnością regeneracji. Pędy bambusowe są twarde jak skała i odporne jak stal. Młode pędy bambusa są najbogatszym w naturze źródłem krzemu, zawierają aż siedemdziesiąt pięć procent krzemionki, dla porównania skrzyp zaledwie dziesięć do piętnastu procent. Oprócz tego suplement zawiera biotynę, która przyczynia się do utrzymania metabolizmu energetycznego, przez co przyspiesza tempo wzrostu włosa. Kwas pantotenowy. Preparat zawiera największą na rynku ilość tego składnika, który poprzez wpływ na metabolizm energetyczny w obrębie mieszków włosowych korzystnie wpływa na wygląd włosów. Niacyna, czyli witamina P P, przyczynia się do prawidłowego funkcjonowania skóry głowy. Żelazo jest ważnym składnikiem mineralnym biorącym udział w podziałach komórkowych. Cynk jest składnikiem mineralnym o znaczącym wpływie na budowę włosa. Jod wpływa na utrzymanie zdrowej skóry, w tym skóry głowy. Miedź wpływa na prawidłową pigmentację włosów. Kwas foliowy i witamina B dwanaście biorą udział w podziałach również komórkowych. I mangan, który przyczynia się do prawidłowego funkcjonowania tkanki łącznej. Dodatkowo produkt został wzbogacony między innymi o proteiny sojowe, drożdże i cholinę. Stosując te produkty zauważyłam, że moje włosy się nie rozdwajają i nie kruszą. To jest bardzo ważne, bo przy rozjaśnianiu włosów, a ja te włosy rozjaśniam, niestety bardzo często końcówki włosów nam się rozdwajają. No i później się niestety kruszą. Kiedyś miałam duży z tym problem, bo rozjaśniałam włosy i właśnie po rozjaśnianiu e, zauważyłam, że te końcówki były naprawdę w fatalnej formie. A od momentu jak stosuję te produkty, zauważyłam ogromną zmianę i naprawdę te włosy są coraz e, mocniejsze. Przede wszystkim nie wypadają, a wiadomo, że z wiekiem no, tracimy trochę tych włosów, one zaczynają nam wypadać, stają się słabsze, mniej błyszczące. E, dlatego myślę, że warto, dziewczyny, bo do Was przede wszystkim kieruję ten filmik, e, zadbać o coś, co jest naszym właśnie atrybutem kobiecości, o nasze włosy. U mnie na stole są dwa produkty, natomiast na stronie internetowej zobaczycie jeszcze trzeci produkt, e, czyli suplement diety e, Vitapil Mama.
I on jest skierowany dla kobiet karmiących piersią, czyli kobiety wszystkie, które karmią piersią, mogą bez problemu stosować tego typu preparat. Moim zdaniem super. Jeszcze raz Wam tylko na sam koniec powiem, dbajcie o siebie i poświęcajcie sobie czas, bo jesteście tego warte, jesteście piękne, zadbajcie tylko o siebie i poczujecie się jak gwiazdy. Poczujecie się wspaniale, uwierzycie w siebie, odzyskacie energię i będziecie mogły tą piękną energią zarażać innych. Kochani, kończę już dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik się spodoba. Jeśli tak, to subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie przypominał Wam o kolejnych odcinkach. Wpadajcie też na Instagrama, na mojego Facebooka. No i jeśli macie jakieś pomysły, pytania, oczywiście możecie pisać do mnie na wszystkich kanałach. Ja zawsze wszystkim odpowiadam. Do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa pa.